Bluszcze w szczególności upodobały sobie mój ogród, albo na odwrót, to ja sobie upodobałem bluszcze. Mam ich wiele odmian oraz gatunków w swoim ogrodzie, ale jeden w szczególności skradł moją sympatię. Jest to bluszcz kolchicki Dentata Variegata, który właśnie teraz w listopadzie kwitnie najbardziej obficie. Bluszcz ten jest prowadzony przeze mnie tutaj w ogrodzie jako taki półkrzew. Rośnie on na starym, dużym głazie i rośnie tutaj już od szesnastu lat, czyli całkiem sporo. A że jest to jeden z najmniej inwazyjnych bluszczy, jakie posiadam u siebie w ogrodzie, to nie boję się, że rozpierzchnie się po wszystkich tutaj rabatach. Zresztą to nie, nawet nigdy nie miało miejsca. Tym bardziej jest to bluszcz, który mogę śmiało polecić tam, gdzie brakuje już Wam miejsca. Bo nawet jeśli wypuści takie dużo większe pędy, to można śmiało go przycinać i wtedy po paru latach będą tworzyły się takie oto piękne kwiatostany, bo bluszcz, pamiętajmy o tym, kwitnie dopiero po wielu latach od posadzenia, czasem po ośmiu, a czasem nawet po dziesięciu. Liście tego bluszczu są bardzo duże, matowe, chociaż lśnią troszkę zimą, no i zimozielone wiadomo, w kolorze biało-kremowo-zielonym, przepięknym. Najbardziej ten kolor jest wyrazisty od września aż do kwietnia lub też maja. Następnie później w miesiącach późnowiosennych oraz letnich ta barwa koloru kremowo-białego jest znacznie zmniejszona i wtedy też dominuje kolor zielony. I zauważcie też, że, że niektóre liście są koloru zupełnie biało-kremowego, jak chociażby te, no tylko że one są bardziej narażone na mróz, na niższe temperatury. Wszystkim znany bluszcz pospolity kwitnie zazwyczaj pod koniec sierpnia lub też we wrześniu. Natomiast bluszcz kolchicki rozpoczyna kwitnienie pod koniec października i to kwitnienie trwa, jest najbardziej spektakularne, w listopadzie. Wtedy też, o ile mróz oczywiście nie zmrozi tych kwiatów, to jest najbardziej okazałe. Kwiaty są dosyć wonne, wyczuwalny jest ten zapach już z daleka, zwłaszcza jeśli dzień jest dosyć ciepły i bezwietrzny. Tutaj na tym przykładzie widzimy rozwinięty już kwiat, kwiatostan, a tutaj jeszcze pączki, które będą się rozwijały, mam nadzieję, w najbliższych dniach oraz tygodniach. Jest to roślina, która swym zapachem kwiatów przyciąga rzesze zapylaczy, rzesze trzmieli, a nawet i pszczół, jeśli dni jeszcze te listopadowe są ciepłe, tak jak chociażby w momencie nagrywania tego materiału.
Do prawidłowego rozwoju tego bluszcza potrzebujemy stanowiska półcienistego lub też cienistego. Ja się bardzo cieszę właśnie z bluszczy u siebie w ogrodzie, bo one rozweselają mi takie cieniste miejsca, gdzie rzeczywiście tych kolorów jest zazwyczaj mniej, a bluszcze urosną właśnie na takich trudnych dla innych roślin miejscach. Poza tym bluszcz kolchicki lubi glebę przepuszczalną, o odczynie obojętnym, próchniczą, żyzną i taką właśnie, żeby zimą korzenie nie stały za bardzo w wodzie, bo wtedy może dochodzić do zagniwania tychże korzeni oraz mogą się tworzyć później choroby grzybowe. Bluszcz ten najłatwiej rozmnażamy poprzez sadzonki zielne, które pobieramy najczęściej w sierpniu albo w marcu lub też kwietniu. Około dziesięciocentymetrowe fragmenty gałązek, najlepiej tych takich jednorocznych, czy też zeszłorocznych, młodych, i one powinny być umieszczane w, w torfie odkwaszonym z domieszką piasku i odstawione w chłodne miejsce i cieniste miejsce. Na początku w chłodne, a później dopiero w ciepłe. No i to mówię oczywiście o marcu, nie o, nie o kwietniu, nie o sierpniu, bo w kwietniu, bo w sierpniu wiadomo jest dużo cieplej, więc wtedy to ciepło cały czas jest. Natomiast żebyśmy za szybko nie wybudzali w marcu jeszcze tych roślin, to najlepiej jest właśnie odstawić je w takie jeszcze nie za bardzo ciepłe miejsce. Albo też możemy po prostu z takich sadzonek tutaj zielnych, czyli przykładamy do gruntu, przysypujemy fragment gałązki i po paru tygodniach roślina wypuści nowe korzen-, korzonki. Jest to bluszcz, który wytrzymuje w naszych warunkach około minus osiemnastu, minus dwudziestu stopni. Jeśli zima jest ostra, to niestety, ale zasadniczo liście mogą być zmrożone. Więc jest to bluszcz polecany do najcieplejszych rejonów naszego kraju. A jeśli zima jest ostra, to taki bluszcz należy zabezpieczać, cieniować przed chłodnymi, zimowymi, mroźnymi wiatrami. Bluszcz ten może być stosowany na murki, na różnego rodzaju altany, ale wtedy jest bardziej narażony na duży mróz. Zatem dobrą metodą jest też puszczanie go po prostu jako roślina okrywowa, czyli po ziemi pnie się, okrywa całą przestrzeń i wtedy też jest najmniej narażona na mróz, bo śnieg ewentualnie jest w stanie go otulić i okryć przed mrozem. Ja osobiście tego bluszczu nigdy nie okrywałem u siebie, nigdy nie wymarzł mi. Czasami zdarzało się, że pojedyncze listki gdzieś tam mróz zmroził, ale to by było tak naprawdę na tyle. U mnie rośnie i ma się całkiem naprawdę w porządku.
Tym bardziej, że jest on niezwykłą ozdobą tych miesięcy najbardziej ponurych. A po drugie też te gałązki z kwiatostanami, które tutaj widzicie, mogą być świetną dekoracją do różnego rodzaju stroików, takich jesienno-zimowych dekoracji, bo ten kolor jest naprawdę bardzo mocno wyrazisty. Dodatkowo też ta pora kwitnienia bluszczu jest bardzo nietypowa, bo w miesiącu, kiedy już ogród zaczyna powoli nam zasypiać, to akurat ta roślina ma się całkiem dobrze i kwitnie, o ile oczywiście nie przyjdzie sroga zima lub też większe mrozy, bo wtedy niestety te kwiaty są uszkadzane przez duży mróz. Ale roślina ta zazwyczaj nie zawiązuje w naszym klimacie owoców, jak chociażby bluszcz pospolity, gdyż jest to roślina z krajów o dużo cieplejszym klimacie, więc ona potrzebuje łagodnych zim. Tutaj widzimy już owoce bluszczu pospolitego. To jest ten taki zwykły, najzwyklejszy bluszcz i spójrzcie tylko, jak one pięknie też zdobią te, ten, ten cały, to całe pnącze i też ogród. I ono, te owoce są początkowo zielone, następnie zimą przebarwiają się na kolor fioletowo-czarny i są wybitnym przysmakiem dla ptaków. A może wy macie jakiś ulubiony swój bluszcz, który was zaskakuje i z pewnością przyciąga waszą uwagę.